Wydaje mi się, że prawie każdy na pewnym etapie swojego życia kolekcjonował karty piłkarskie. Ja osobiście trzymam w swoim pokoju pewnie setki, o ile nawet nie tysiące kart piłkarskich. A jako że firma Sportzu drugi sezon z rzędu przygotowała wyjątkowe, oficjalne karty P K O B P Ekstraklasy, to dzisiaj ich sobie troszeczkę otworzymy. Jeszcze zanim przejdę do otwierania paczek, to chciałbym bardzo serdecznie zachęcić Was do zakupu kart Ekstraklasy od Sportzu. Mianowicie ta kolekcja jest naprawdę wyjątkowa. Możecie znaleźć karty z autografami piłkarzy, możecie znaleźć karty, które zawierają w sobie kawałki koszulek klubów Ekstraklasy i wiele, wiele więcej. Także klikajcie w pierwszy link w opisie tego filmu, tam właśnie znajdziecie oficjalne karty P K O B P Ekstraklasy. I to jeszcze nie wszystko, bo mam dla Was mój kod rabatowy Kacper dziesięć, który daje Wam dziesięć procent zniżki przy zakupie. Także zachęcam serdecznie, link macie w opisie, a tymczasem przechodzę do otwierania. Także jak widzicie, mam tego naprawdę, naprawdę sporo dzisiaj do otworzenia. Zacznę sobie od tak zwanego blastera. Z tego co widzę, tutaj jest sześć saszetek po osiem kart. W tym drugim, czyli w tym retail boxie, mamy z kolei dwadzieścia cztery saszetki po sześć kart. Więc zacznę sobie od tego blastera. A tutaj mam pierwszą saszetkę w dłoni, właśnie ją otwieram i zobaczymy, co trafię. Także zaczynamy od pierwszej paczki. I tutaj mamy tak, Josemę z Górnika Zabrze. Tutaj właśnie widzicie, mam Josemę, mam oprócz tego Antonio Milicia, to również bardzo ciekawy traf. Jest tutaj także Sebastian Musiolik ze Śląska Wrocław. Tutaj będę sobie odkładał te zwykłe karty, zobaczymy, kiedy będą te specjalne. Mam Jesusa Imaza, kapitana Jagiellonii. O proszę, kolejny traf, Aleksander Gorgon z Pogoni Szczecin i pierwsza specjalna kartka Next Gen, czyli oczywiście chodzi tutaj raczej o świetlaną przyszłość, e, która czeka tego zawodnika i mamy sobie tutaj Bartosza Baranowicza z G K S-u Katowice. Naprawdę ładnie prezentuje się ta karta. Tutaj będę sobie odkładał te karty, nazwijmy to specjalne. Mamy Next Gen, mamy Bartosza Baranowicza z G K S-u Katowice. E, kolejny traf i karta Heroes. Oj, ładna karta, Jakub Sypek, bardzo ładny traf. E, zawodnik oczywiście na co dzień grający w Widzewie. Bardzo ładnie prezentuje się ta karta, także odkładam oczywiście tu. I mamy Blaża Kramera. O, to jest naprawdę ciekawy traf, bo to jest piłkarz, który już nawet w naszej Ekstraklasie nie gra. Mianowicie odszedł on oczywiście z Legii pod koniec okienka transferowego, ale ta karta też się prezentuje naprawdę ładnie. Także otwieram, kolejna paczka. Oj.
Kolejna paczka i tutaj mamy kolejne osiem kart. No i zobaczymy. Na razie bardzo fajnie to wygląda i zaczynam oczywiście, zaczynam oczywiście od kart zwykłych. Mamy Dino Hoticia z Lecha Poznań, on trafia tutaj. Mamy Michała Króla z Motoru Lublin, bardzo fajny zawodnik, trafia również tutaj, to jest zwykła karta mimo wszystko. Mamy Leandro z Radomiaka, o proszę, no legenda klubu z Radomia, także trafia również tutaj na kupkę kart zwykłych. Kolejny traf, Piotr Malarczyk, no bardzo doświadczony gracz Korony Kielce. I kolejna karta, Marten Remakel, również z Korony, również karta zwykła. Teraz Heroes, Patryk Makuch z Rakowa Częstochowa. Po raz kolejny bardzo ładna karta, ale jestem ciekawy, czy te karty Heroes się różnią jakoś kolorami e, pomiędzy sobą, z, w zależności oczywiście od tego, w jakim klubie gra dany piłkarz. Natomiast bardzo ładna karta, Patryk Makuch trafia tutaj. O! To jest ciekawa karta. Marek Hanuszek. Nie wiem do końca, o co chodzi w tej karcie. Wydaje mi się, że chodzi o dystans przebiegnięty w trakcie jednego meczu. Tutaj u Hanuszka dziesięć i trzydzieści jeden setnych kilometra. Bardzo ładnie to się prezentuje ta karta. Również trafia tutaj. Pride of the City, Kielce. O, to jest fajna karta. Piotr Malarczyk. No to wygląda naprawdę super. I no powiem szczerze, nie no, podoba mi się, podoba mi się ta karta. Mamy tutaj gdzieś Kielce też pokazane na zdjęciu. Jest Piotr Malarczyk, także bardzo doświadczony piłkarz przed chwilą w zwykłej wersji, teraz w wersji specjalnej Pride of the City. No i kolejna paczka, otwieramy trzecią saszetkę, zobaczmy, co tutaj w niej e, trafię. Pierwszy traf w nowej paczce, Alvis Jaunzems, karta zwykła. E, mamy Tomasza Pieńko, ciekawe zdjęcie, ale również karta zwykła. E, jest e, Nene, o, piłkarz Jagiellonii Białystok, mistrz Polski, także również ciekawa karta. Maksym Chłań, gwiazda Lechii Gdańsk w pierwszej lidze, również ciekawy traf. Jest Petr Schwarz ze Śląska Wrocław, również fajny traf. Adrian Błąd z G K S-u Katowice, kolejna karta zwykła, a teraz karta specjalna, Karol Knap z Cracovii, no bardzo dobrze zapowiadający się piłkarz, również karta Next Gen, czyli oczywiście dotyczy ona świetlanej przyszłości, która stoi przed danym zawodnikiem, no i niewątpliwie Karol Knap w przyszłości taką gwiazdą Ekstraklasy może się stać. A teraz mamy to, na co czekałem, czyli kawałek koszulki Górnika Zabrze i karta Manu Sancheza. No wygląda ona naprawdę przepięknie, nie ukrywam. No jestem zadowolony z tego, że trafiłem właśnie tą kartę z kawałkiem koszulki, bo byłem ciekawy, jak to się prezentuje i prezentuje to się naprawdę fajnie. Można tej e, koszulki sobie dotknąć. No wygląda to super, również oczywiście na kupkę kart specjalnych ląduje właśnie Manu Sanchez. I kolejna saszetka, kolejna paczka. Na razie karty, które trafiam, są niezwykle fajne, więc jestem ciekaw, ile jeszcze tych fajnych trafów tutaj będziemy mieli. Kolejna paczka i tak, zaczynamy od karty zwykłej. Konrad Stępień, kolejna karta zwykła to jest Luquinhas, moi drodzy, z Legii Warszawa. Shuma Nagamatsu z Korony Kielce. Jest także Aleksander Komor, obrońca oczywiście G K S-u Katowice. Kolejny piłkarz Bartosz Kopacz, również obrońca, ale Zagłębia Lubin. Jest Mateusz Radecki z Puszczy Niepołomice i karta specjalna Pride of the City Katowice. Po raz kolejny ten typ karty i jest to Adrian Błąd. No naprawdę ładnie się prezentuje ta karta. Naprawdę to wygląda super i jestem zadowolony z tego, że potencjał właśnie tego typu karty został tutaj wykorzystany. Są Katowice w tle, jest Adrian Błąd, jest G K S Katowice, także na kupkę kart specjalnych. A teraz proszę bardzo, karta Heroes Mateusza Skrzypczaka, oczywiście z Jagiellonii Białystok. No bohaterem niewątpliwie był w poprzednim sezonie w tej walce o Mistrzostwo Polski, także Mateusz Skrzypczak ląduje również na kupkę kart specjalnych. Tymczasem kolejna saszetka, zobaczymy, co tutaj mi się trafi. Liczę na kolejne fajne karty specjalne, na autografy może, bo na razie jeszcze ani jednego autografu nie było. Piotr Ceglarz z Motoru Lublin, karta zwykła oczywiście. Jest kolejny piłkarz Śląska Wrocław, tymczasem, e, tym razem Jehor Matsenko. E, jest również Rafał Król z Motoru Lublin, no weteran klubu e, z Lublina. Kolejna karta zwykła, Bartłomiej Pawłowski, który obecnie leczy oczywiście uraz. Kolejna karta Michał Szromnik, bramkarz Górnika Zabrze i teraz ostatnia zwykła karta w tej paczce, Hubert Zwoźny. Tymczasem mamy kartę specjalną Christian Gettinger, moi drodzy, ze Stali Mielec, dziewięć i osiemdziesiąt jeden setnych kilometra. No ciekawe są te karty, powiem szczerze, nie spodziewałem się, że tego typu tutaj statystyki również będą brane pod uwagę, ale jest Christian Gettinger i to jest najważniejsze. Kapitan oczywiście na co dzień Stali Mielec. I ostatnia karta specjalna na dziewiątce, w tym przypadku jedna na dwadzieścia siedem, więc to chyba jednak nie oznaczało tego, co powiedziałem przy Blażu Kramerze. Jest oczywiście Gabriel Kirejczyk z Piasta Gliwice, również ładna karta, naprawdę. Podoba mi się, podoba mi się wystrój tych kart, wydaje mi się, że tutaj są głównie napastnicy. Tymczasem ostatnia saszetka z tego Blaster Boxa, później przejdziemy do Retail Boxa, zobaczymy, co tam trafię. Ostatnia saszetka, mam nadzieję na jakiś ciekawy traf. Zobaczmy. Także jest pierwsza karta zwykła oczywiście, Adrian Diegues z Jagiellonii. Kolejna karta zwykła, Michał Walski z Puszczy Niepołomice. Kolejna zwykła karta Camilo Mena z Lechii. Erik Janża z Górnika Zabrze. Jest tutaj również Grzegorz Tomasiewicz z Piasta Gliwice i zobaczmy, karta specjalna Heroes, Kamil Cybulski. Po raz kolejny Heroes z Widzewa.
Natomiast wcześniej był Jakub Sypek, teraz Kamil Cybulski ląduje w mojej kolekcji, także kolejna karta specjalna to znowu z dystansem przebiegniętym, średnio na mecz, wydaje mi się, że tu o to chodzi. Mamy Grzegorza Rogalę z G K S-u Katowice. Ładnie prezentuje się ta karta, ma taki fajny dosyć kolor, także podoba mi się ten traf. I ostatnia karta specjalna, Efthymios Koulouris, jedna z siedemdziesięciu, tutaj widzę taki napis, widzę taki grawer na tej karcie, więc znaczy to, że trafiliśmy już trzy karty z siedemdziesięciu możliwych tego typu. Efthymios Koulouris, bardzo proszę. Także teraz przechodzimy sobie do tego oto boksa, mianowicie jest to retail box. Tutaj mamy dwadzieścia cztery saszetki po osiem kart. No jest to znacznie większe, także zobaczymy, co trafię w tym oto boksie. Więc otwieram i zobaczmy. No wylatują te saszetki, jest ich naprawdę sporo, jak możecie zauważyć. Także zaraz wszystkie je otworzę. Więc teraz czas na ten retail box, dwadzieścia cztery saszetki. Jak widzicie, jest ich dosyć sporo. Zaczynam od pierwszej i zobaczymy, co tutaj mi się będzie kryło. Więc pierwsza saszetka, te, te saszetki są bardziej w takim kolorze czerwonawym, także też ciekawe są te zmiany właśnie w designie. Pierwsza zwykła karta, Aleksander Gorgon. Go już wydaje mi się, że trafiłem w pierwszych paczkach, natomiast kolejna taka karta, Filip Wójcik z Motoru Lublin. Kolejna karta, Bartosz Kapustka z Legii Warszawa, o proszę, również bardzo dobry zawodnik. Mateusz Żyro z Widzewa, także ciekawa karta i także oczywiście trafia tutaj na kupkę kart zwykłych, ale to nie jest karta zwykła, to jest Tomasz Makowski w wersji Heroes i faktycznie ten kolor się zmienia, bo na kartach Widzewa czy Rakowa mieliśmy kolor czerwony w tle, tutaj mamy taki bardziej pomarańczowo-miedziowy stricte kolor, niczym na koszulkach Zagłębia Lubin, także to mi się podoba. A teraz Dawid Drachal, kolejna karta specjalna, ale nie ma tutaj napisanego typu tej karty specjalnej, natomiast Dawid Drachal jest i ląduje oczywiście na kupce kart specjalnych. Kolejna paczka i zobaczymy, co tutaj mi się trafi, co się tutaj będzie kryło. Zobaczmy, pierwsza zwykła karta to jest Marek Hanuszek z Widzewa. Go już trafiliśmy, ale w innej wersji. Jest teraz Mateusz Marzec z G K S-u Katowice. Kolejna karta to jest Matthew Guillaumier ze Stali Mielec. Kolejna karta zwykła, Mathieu Calais z Motoru Lublin. I teraz, o, mamy kolejną fajną kartę, mianowicie karta klubowej koszulki Pogoni Szczecin. Wygląda to fajnie, naprawdę wygląda to fajnie. Jest ten taki wieszak też w tle, e, zrobiony specjalnie na tę koszulkę. No to wygląda naprawdę ciekawie. A teraz karta specjalna kolejna.
Kevin Komar z Puszczy Niepołomice, więc kolejna karta specjalna ląduje w mojej kolekcji. Natomiast teraz czas na kolejną saszetkę. Tu jest Steve Kapuadi z Legii Warszawa, jest również Mateusz Matras ze Stali Mielec, jest także Piotr Malarczyk z Korony Kielce. Kolejna karta zwykła, tutaj mamy Grzegorza Rogalę z G K S-u Katowice. A teraz karta specjalna jest Jorge Felix. Nie wiem, czym się różnią, różnią te karty od tych zwykłych. Na pewno tym, że się tak fajnie podświetlają, co możecie zresztą zauważyć. Natomiast ciekawe, jest Jorge Felix, jest to dobry zawodnik, także ląduje w mojej kolekcji. A ostatnia karta w tej paczce to jest Hero. I mamy tutaj oczywiście Bogdana Rakowicana z Rakowa Częstochowa, więc również fajny traf. I następna saszetka, dużo ich nam jeszcze dzisiaj zostało i zobaczymy, co się w niej kryje. Najpierw bramkarz Śląska, Rafał Leszczyński, jest Mateusz Radecki, go już trafiłem, więc jest to powtórka. Kolejna karta, Jakub Serafin z Puszczy Niepołomice, go jeszcze nie było. Filip Rózga z Cracovii, go również jeszcze nie było. A teraz mamy kartę klubową. Logo Jagiellonii Białystok się tutaj nam prezentuje. Ładny jest ten napis tutaj z dołu, podoba mi się. A ostatnia karta specjalna to Jan Grzesik z Radomiaka Radom, więc ląduje on również w mojej kolekcji. Kolejna paczka, a ich zostało nam jeszcze tutaj naprawdę dosyć sporo. I zobaczymy, co trafię w tej saszetce. Wita nas Lukas Podolski z Górnika Zabrze. Kolejna karta zwykła jest e, oczywiście Bert Esselink ze Stali Mielec. Adrian Dalmau z Korony Kielce, e, jest Imat Rondić z Widzewa. Teraz karta specjalna Next Gen, Kacper Trelowski, bramkarz Rakowa. No świetnie się prezentuje ta karta, ładnie to naprawdę wygląda, musicie przyznać. Również się fajnie też podświetla ta, ta cała karta, więc wygląda to naprawdę super. A ostatnia karta w tej paczce to Arkadiusz Pyrka, także wersja specjalna, jest to obrońca. Wygląda to fajnie, tylko nadal nie wiem, jaki to jest typ specjalnej karty, bo one się po prostu podświetlają. Natomiast wyglądają, trzeba przyznać, dość estetycznie. Tymczasem kolejna paczka, e, zostało nam jeszcze naprawdę sporo. Zobaczmy. Także widzę już tutaj kartę zwykłą, Dominik Piła przywitał nas w tej paczce, Filip Luberecki z Motoru Lublin, Kamil Omena, go już trafiliśmy. Jest Blaž Kramer, tym razem w wersji zwykłej, przed chwilą był w wersji specjalnej, teraz w wersji zwykłej Blaž Kramer i karta specjalna mamy Linusa Wahlqvista z Pogoni Szczecin. Ładnie prezentują się te karty, ale nadal nie rozumiem do końca sensu tych kart, ale wyglądają ładnie, to chyba najważniejsze. I jest na koniec Otar Kakabadze, Otar Kakabadze z Cracovii.
Więc następna paczka i zobaczymy, co tutaj się kryje. Zaczynamy od Kacpra Trelowskiego, przed, przed chwilą specjalny, teraz w zwykłej wersji. Jest Elias Andersson z Lecha Poznań, jest Mariusz Fornalczyk z Korony Kielce, jest Maciej Domański ze Stali Mielec i jest trener Aleksandar Vuković z Piasta Gliwice. Fajna karta, ona też pokazuje jakieś tutaj ustawienie, jest jakaś tablica trenerska, ładnie to wszystko wygląda, fajny design mają te karty. I ostatnia karta w tej paczce to Afonso Sousa w wersji specjalnej. Ładnie to się prezentuje. Kolejna paczka, otwieramy i na start widzimy Żana Carlosa z Rakowa Częstochowa, Grzegorz Tomasiewicz z Piasta Gliwice, jest Krzysztof Wołkowicz ze Stali Mielec, Joel Pereira z Lecha Poznań. Specjalna karta to Jakub Czerwiński, to jest kapitan Jakub Czerwiński w tej paczce. Ładna karta, naprawdę ładna, to nie jest autograf, to jest napis kapitan. I ostatnia karta w tej paczce to jest Lukas Ambroż z Górnika Zabrze. Po raz kolejny podświetlona ta karta, czyli wersja specjalna. Także kolejna saszetka i na początek mamy Michała Saczka, później Hubert Zwoźny, następnie Tomasz Pieńko z Zagłębia Lubin, jest także Konrado z Lechii Gdańsk. Karta specjalna po raz kolejny, koszulka Cracovii oczywiście, koszulka Cracovii wita nas, czarny trykot ze strony Cracovii, więc również ładna karta, a wersja specjalna mamy Aleksa Petkowa ze Śląska Wrocław. I kolejna paczka, zobaczymy, co w niej się będzie kryło. Także zaczynamy od Michała Siplaka z Puszczy Niepołomice. Kolejna karta to Michał Rakoczy z Cracovii. Jest Marc Gual z Legii Warszawa, o proszę, jeszcze niedawno król strzelców Ekstraklasy. Jest Leonardo Rocha, który z kolei może stać się królem strzelców Ekstraklasy. I karta specjalna Lech Poznań, trykot właśnie Kolejorza. A oprócz tego Paweł Wszołek w wersji specjalnej. Także kolejna karta specjalna, tym razem Paweł Wszołek, a w kolejnej paczce kto nas przywita? Kto przywita nas w następnej saszetce? Przekonamy się za moment. Więc zaczynamy od Pawła Wszołka, teraz w wersji zwykłej, przed chwilą w wersji specjalnej, natomiast teraz zwykły Paweł Wszołek. Kolejna karta Rafał Augustyniak z Legii Warszawa również. Jest Roman Jakuba z Puszczy Niepołomice. Oj, to jest paczka Legii Warszawa chyba, tymczasem Radowan Pankow z Legii i mamy wersję specjalną Heroes Filip Wójcik. No, wygląda to naprawdę ładnie, jest po raz kolejny zmieniony kolor, to mi się podoba. A ostatnia karta w tej paczce to Radosław Murawski, również ładny traf.
Teraz kolejna paczka. Artur Kraciun z Puszczy Niepołomice. E, ją rozpoczyna. Mamy Marka Mroza z Zagłębia Lubin. Jest Patryk Dziczek z Piasta Gliwice. Kolejny piłkarz z Jagiellonii. E, mamy tutaj Jetmira Halitiego. Karta specjalna to jest stadion, no proszę, stadion legendarny, bo stadion e, przy e, oczywiście Bukowej w Katowicach, e, G K S Katowice, stadion, bardzo ładna karta i wersja specjalna Michała Rakoczego. O proszę, przed chwilą był w karcie zwykłej, teraz jest wersja specjalna. Także teraz czas na kolejną paczkę, zobaczymy, co się w niej będzie kryło. E, także otwieram. I mamy tutaj Petra Szwarca ze Śląska Wrocław, to jest powtórka, bo już go trafiliśmy. Jest Szromnik, również powtórka, ale te karty się prędzej czy później powtarzać zaczną. Elias Olsson z Lechii Gdańsk, kolejna fajna karta, ale karta zwykła. Jest tutaj jeszcze Luis Mata z Zagłębia Lubin, a teraz karta specjalna Pride of the City, Lublin, Rafał Król, to o czym mówiłem, trafiliśmy go już w wersji zwykłej, teraz wersja specjalna i to faktycznie jest duma Lublina. Wydaje mi się, że spokojnie można tak powiedzieć o Rafale Królu, także trafia on oczywiście na królewskie miejsce na kupce kart specjalnych. I wersja specjalna Leonardo Roszy, o proszę, napastnik Radomiaka, bardzo fajna i ładna karta. I kolejna paczka, zobaczymy, co się w niej będzie kryło. Otworzyłem ją, a teraz sprawdzę, co tam się, moi drodzy, kryje. Arkadiusz Pyrka z Piasta Gliwice, to on nas wita. Jest Ksawier Dziekoński, bramkarz Korony Kielce, tuż za nim. A tuż za Dziekońskim Borja Galan z G K S-u. Jest oczywiście Tommaso Guercio ze Śląska Wrocław. I teraz karta specjalna, znaczek Motoru Lublin. Ładnie się to prezentuje, trafia oczywiście na kupkę kart specjalnych, a wersja specjalna w tej paczce Ili Szkurina ze Stali Mielec, także również ładna karta i trafia do mojej kolekcji. Coraz więcej tych kart tutaj, a teraz kolejna paczka, jeszcze trochę nam ich zostało, także otwórzmy ją. Serafin Szota ze Śląska Wrocław przywitał nas w tej paczce. Mikael Liszak z Lecha Poznań. Kolejny traf, Luka Zahović z Górnika Zabrze. Jest Rafał Gikiewicz z Widzewa, a teraz karta specjalna Jan Ziółkowski z Legii Warszawa. No pięknie się prezentuje ta karta, co prawda Ziółkowski ostatnio za dużo sobie nie pograł w Legii, ale wygląda naprawdę fajnie, więc trafia oczywiście na kupkę kart specjalnych, a wersja specjalna Patryk Sokołowski z Cracovii. Również ładnie się ta karta mieni i trafia oczywiście na kupkę kart specjalnych. Teraz następna paczka, zobaczmy, co się kryje w niej.
Zobaczymy. Mamy Jarosława Kubickiego z Jagiellonii Białystok. Kolejny traf to jest oczywiście Simeon Petrow ze Śląska Wrocław. Mamy Wacława Sejka z Zagłębia Lubin. Wersja zwykła Bartosza Baranowicza, przed chwilą był jako Next Gen. A tymczasem karta specjalna i jest nią koszulka Puszczy Niepołomice. O proszę, ładny traf, interesujący, niestandardowy, nieoczywisty. Także koszulka Puszczy trafia na kupkę kart specjalnych, tak jak trafia na nią Michał Chrapek w wersji specjalnej. Teraz czas na kolejną paczkę, zobaczymy, co się kryje w niej. Zaczynamy od wersji zwykłej Erika Otieno. Jest wersja specjalna teraz Frana Alvareza. Mamy Arkadiusza Jędrycha również w tej paczce. Jest Dawid Olafsson z Cracovii, rzecz jasna. I koszulka Puszczy Niepołomice. Także zbieramy cały zestaw koszulek ze strony Puszczy, widzę w tym materiale. Wcześniej była koszulka, jeżeli się nie mylę, wyjazdowa albo domowa. Niebieska to chyba wyjazdowa, a to jest, wydaje mi się, trzeci trykot Puszczy, ten zielono-żółty. Także mamy tę kartę i mamy wersję specjalną. Tomasz Pieńko z Zagłębia Lubin. Również ta karta się ładnie mieni, także trafia na kupkę kart specjalnych. Tymczasem mamy oczywiście kolejną paczkę i zobaczymy, co się w niej kryje. Zaczynamy od Bartosza Wolskiego z Motoru Lublin. Kolejna karta, mamy tutaj Marvina Zengera z, ze Stali Mielec, zawodnik Jagiellonii, o, Lamin Diaby Fadiga, również właśnie e, zawodnik mistrza Polski. E, tymczasem mamy Sebastiana Musiolika ze Śląska i karta specjalna, znaczek Korony Kielce. Także tych znaczków też się trochę już pojawiło. Była Jagiellonia, był Motor Lublin, teraz mamy Koronę Kielce i mamy także Bogdana Sarnawskiego, bramkarz Lechii Gdańsk w wersji oczywiście specjalnej. Otwieramy kolejną paczkę i mamy tak, Dawida Szymonowicza na przywitanie z Puszczy Niepołomice oczywiście, Mateusz Cichocki z Radomiaka Radom, jest Patryk Makuch z Rakowa Częstochowa i mamy piłkarza Legii Ryoya Morishita. A teraz karta specjalna i jest tutaj kapitan Bartosz Kapustka z Legii Warszawa. Naprawdę prezentuje się to bardzo, bardzo ładnie. I karta specjalna jeszcze jedna, Ariel Mosór, czyli były piłkarz Legii Warszawa. Przed chwilą był Kapustka z Legii, teraz jest były piłkarz Legii Ariel Mosór. I kolejna paczka.
Zobaczymy, co się w niej będzie kryło. Jest Roberto Alves, wersja zwykła oczywiście. Jest Bartosz Kopacz, go już trafiliśmy, więc to jest powtórka. Tymczasem mamy Petera Pokornego ze Śląska Wrocław. Bogdana Rakowicana z Rakowa, a teraz karta specjalna i kolejna karta tego typu z wypisanymi kilometrami przebiegniętymi przez danego zawodnika. Mamy Damiana Rasaka z Górnika Zabrze, lubię tego piłkarza. Wersja specjalna Tomas Pekhart z Legii Warszawa, także trafia on również na kupkę kart specjalnych. Tymczasem kolejna paczka. I zobaczmy, co się w niej będzie kryło. Zaczynamy od Sebastiana Rudola z Motoru Lublin. Kolejna karta to jest Rafael Rossi z Radomiaka. Nie jest to wersja specjalna, tak mi się wydawało po zdjęciu. E, Mamy także kartę zwykłą Piotr Wlazło ze Stali Mielec. Kolejna karta Ante Crnacz z Rakowa. O, to ciekawa karta, bo tego piłkarza w Ekstraklasie już również nie ma. Jest w Norwich City, jeden z droższych, o ile nie najdroższy transfer wychodzący z naszej ligi. Karta specjalna Pride of the City z Mielca, Christian Gettinger. Ładnie się prezentuje ta karta, naprawdę wygląda świetnie. A wersja specjalna na koniec Rafał Gikiewicz, czyli oczywiście bramkarz Widzewa. Zobaczymy, czy uda się trafić jakiś autograf, bo na to liczyłem, na razie tego autografu nie trafiłem. E, tymczasem mamy Sebastiana Bergiera z G K S-u Katowice, mamy Franciszka Placha z Piasta Gliwice, e, mamy Le-, e, João Peglowa z Radomiaka, e, kolejny piłkarz Lecha po-, z Lecha Poznań, Antoni Kozubal i karta specjalna Jacek Zieliński, czyli trener Korony Kielce po raz kolejny. No te karty trenerów mi się szczerze mówiąc podobają. Tymczasem jeszcze obok niego, a właściwie za nim, wersja specjalna Michał Saczek. Pierwsza karta Tomas Huk z Piasta Gliwice. Kolejna karta to jest oczywiście Dominik Szala z Górnika Zabrze. Samuel Mraz z Motoru Lublin. Tymczasem mamy Marcela Krajewskiego z Widzewa, o proszę. A karta specjalna to... To jest stadion, dobrze myślę? Nie, kibice, kibice Śląska Wrocław. Na ładnym zdjęciu, wszystko ładnie ograne graficznie, więc wygląda to fajnie. A tymczasem e, karta specjalna to w tej paczce Fabian Piasecki z Piasta Gliwice. I ostatnia paczka, czas na ostatnią paczkę w tym materiale, także zobaczmy, co się w niej kryje. Zaczynamy od zwykłej karty Otara Kakabadze z Cracovii. Za nim Rafał Wolski z Radomiaka, Leandro z Radomiaka również. I teraz mamy Virgila Gicę z Cracovii, a karta specjalna to trener Jan Urban. O proszę, trener Górnika Zabrze Jan Urban.
Także mamy kolejną kartę specjalną i ostatnia karta w tym materiale otworzona przeze mnie to Roberto Alves z Radomiaka, więc tym akcentem kończymy. Przypominam jeszcze o kupowaniu kart Ekstraklasy wraz z moim kodem na stronie sportzu kropka p l. Link oczywiście znajdziecie w opisie tego materiału. Subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie łapki w górę pod tym materiałem. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Cześć!